Siemano, dzisiaj odcinek nietypowy z Fortnite'a, e, więc subskrybujcie kanał, jeśli film się spodoba, jeśli nie, to zachęcam jak najbardziej też. Oraz y, lajkujcie moje filmy, w szczególności ten, jeśli lubicie Fortnite'a, bo to jest pierwszy odcinek z Fortnite'a, a jeśli nie znacie Fortnite'a, to możecie ze mną poznać. Y, ja gram od, piątek, y, od piątego sezonu rozdziału drugiego, więc jak najbardziej y, teraz rozdziału drugiego. Nie wiem, w każdym razie od, jak teraz jest, yy, nie wiem, czy sezon drugi, czy który tam, ale nieważne, wiem, że jestem słaby, wiem, nie ma co. Ale wiecie, tutaj trzeba kupić sobie na początek bandaż. Jeśli ktoś gra w Fortnite, to zapraszam. Yy, mój nick to tutaj macie w lewym górnym rogu. Yy, I co? Yy, teraz idziemy sobie szukać tutaj rzeczy. No właśnie dużej poty, w szczególności też szukałem. No i co? Mam nadzieję, że film się spodoba, bo będzie takich filmów chyba więcej, no. Z Fortnite'a jak najbardziej będą więcej filmów. A jeśli wam się nie spodoba, to mi po prostu napiszcie w komentarzu, żebym ja wiedział, czy nagrywać te filmy. Po prostu mam odpuścić Fortnite'a. Napiszcie mi w komentarzach. Nie wiem, czy wiecie, ale w poniedziałek był live, więc macie go na kanale, możecie obejrzeć. Jak najbardziej macie, więc nie ma tutaj na co narzekać, a ja tutaj mam kolejny, idę do typów, bo nie ma na co tutaj kampić. O, mamy chłopa pierwszego. Dobra, leży. Trochę było ciężko, ale pozbieraliśmy się, co najważniejsze. Trzeba trochę pokampić, bo to wiecie, bo to a to nie przeładowana broń, a to coś. Chłopie, ty tu tak kozaczysz, ja to słyszę już. Ty mi tu kozaczysz. To jest hit.
O kurde, no niestety siedemdziesiąte miejsce, ale oczywiście jeden frager, jeden frager to nick był. Yy, no i co? Yy, lecimy do kolejnej rundeczki. Yy, słuchajcie, ja idę po picie, więc zaraz sekundkę wracam. Yy, przed tym jak się zacznie runda, spokojnie wrócę. No tak jak mówiłem, już jestem. A więc spokojnie. Yy, no niestety mm, słaba rundeczka, ale to widzicie, widzieliście, że to był kozak. No, zabudował od razu, więc nie ma co. I dla mnie i tak dobrze zrobiłem, bo stówę mu walnąłem, więc... Oc- ocencie moją grę od jeden do dziesięciu. Mm, tylko pamiętajcie, że gram na PlayStation, więc to też yy, gram od yy, tego, tego mm, Boże, od piątego sezonu, nie wiem czy rozdziału drugiego, czy którego rozdziału, nie wiem, który jest teraz na przykład rozdział. Ale yy, od wtedy, kiedy były mm, punkt zerowy taki dużo wielki, więc te, gdzie były te teleportery na Śląsku i takie tam głosy. Yy, jeśli ktoś gra w Fortnite'a wtedy, albo grał, yy, a na przykład teraz nie gra, no to yy, polecam oczywiście. A, i w ogóle polecam oczywiście, dokończę. Um, no jeśli komuś się oczywiście gra nie podoba, to nie musi, ale zachęcam do grania. Jeśli yy, możecie yy, oglądać, filmy się podobają, to mam nadzieję, że yy, gra wasza na przykład też będzie się podobała, więc myślę, że to jest bardzo dobre, fajne dosyć pomysł mam. Mm, a tak, mm, oczywiście jeśli ktoś gra w Fortnite'a, to niech napisze. Mm, dodam do znajomych i może niech napisze nick swój w koment- komentarzu, to może będą odcineczki z, na przykład z tą osobą. Y, oczywiście ja mam teraz mikrofon podpięty, y, bo no, jakoś rozmawiam z wami. Y, więc tak, lecimy oczywiście na zalewik, na spoconą miejscówkę. Albo wiecie co, polećmy sobie mm, na zalewik. Chciałem powiedzieć, że y, tu, tu, ale stwierdziłem, że zalewik dużo bliżej, więc możemy sobie zaryzykować. Najwyżej będzie szybka rundeczka. Y, oczywiście ja nie zamierzam jakoś tak strasznie ryzykować. Y, film będzie bardzo krótki, myślę. Y, jakoś, nie wiem, piętnasto-dwudziestominutowe będą filmy z Fortnite'a. No, myślę, że przewiduję około trzy, trzech takich, no można by powiedzieć, że dobrych rundeczek, bo poniżej pięćdziesiątego miejsca, no to myślę, że no tutaj raczej na zalewie nic dobrego z tego nie wyjdzie, ale O, no widzicie, już mam kałacha. Sobie wypiję poty. Zobaczcie w lewym dolnym rogu moje H P. Przed i po wypiciu pot. Żeby dowiedzieć się, jeśli nie wiecie, co robią poty. Ja potem powiem tyle od razu już, żebyście nie musieli nawet patrzeć, nie przewijać. Do tego jedna pota dobija dwadzieścia pięć H P. Punktów mm, dokładniej tego. Mm, osłony. A tak, osłona cię nie ochroni przed burzą, obrażeniami od upadku. Chłopa. A osłona osłoni przed pociskami po prostu od innych graczy. Tutaj mam kolejnego. Chyba nieogarnięty. Wiecie co? Lecę go kilofować. Na odcineczku oczywiście. Nie no, ja przepraszam cię, widzu. Znaczy nie widzu, ale przepraszam cię, gościu, ale no musiałem, no. Musiałem, no po prostu, no, na odcineczku, no to trzeba zastosować. Jest chłopa widzieliście, ale wysiadł właśnie. Leży, słuchajcie, bardzo ładnie rozegrane. Ja obstałem że ja to sobie trafiowałem. O! O nie, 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 nie. Ja wiem, że tu miałem snajperkę, ale... Może wiem, tym byłem niespotykany. Matko, słuchajcie, ten mój internet to jest masakra po prostu. Istna masakra, ale strefa idzie. Mm. Słuchajcie, nie spodziewałem się, że na zalewie będę miał takie dobre itemy i yy, w szczególności taki dobry yy, przeżycie w szczególności, bo trzy fragi na... Nie no, co ja robię, słuchajcie, to jest masakra. Słuchajcie, tu mamy jeszcze chłopa, gdzieś w domku. Gdzieś na mnie czyha. E, przepraszam za telefon, ale tutaj kolega do mnie dzwoni. Ja myślę, że dobrym pomysłem będzie ucieczka do strefy. Jakoś mi nie zależy na tym gościu. Czy ja wiem, że mówię jak trochę taki nubek, ale wiecie, no ja wolę przeżyć, bo to jednak odcineczek.
Chłopca mi normalnie fraga ukradł. Znaczy ja mu chciałem ukraść, ale dobra, już nie wnikam. Nie wnikajcie, po prostu wiecie, ja lubię czasami gadać takie głupoty. Ale to wiecie, to, to jest to takie wrodzone już. Nie no, oczywiście żartuję, ale... No czasami nie wiem, po co tak dogaduję, ale no wiecie. Strefa w sumie, więc idziemy już do strefy. Ocencie mm, odcinki z Fortnite'a, montaż i takie tam. Swoją opinię dajcie na temat tego odcinka, bo jest to pierwszy odcinek. Odcinek, podkreślam, żeby nie było komentarzy typu a już robiłeś live'a mm, z Fortnite'a i to samo mówiłeś. Tak, wiem, że mówiłem to samo, ale no są warunki, są... Mm. Wziąłem snajperkę, słuchajcie, bo lubię snajperkę. Czasem mi się wydaje, że dobre ze snajperki. Czekajcie, bo tutaj Wojt, yy, tak kolega oczywiście do mnie musi teraz dzwonić, nie rozumiem, że nagrywam. Nie no, po prostu nie mogę mieć też pretensji, bo nie mówiłem nic. Wiem, że teraz ukrywam się tutaj Bambik, no nie mogę, no po prostu nie mogę. O nie, tutaj mogą mi w to walnąć. Chłopy, o, tutaj mamy właśnie. Kolega chce dołączyć, ale oczywiście na tym odcineczku nie będzie z nim. Raczej wcale nie będzie. Bo nie znacie go na żywo, to nie znacie go. Nie nagrywa on, więc nie ma co nagrywać. Idziemy do strefy. Mm. Nawet dobry mam yy, loot, czyli itemy, jakby ktoś nie wiedział, a itemy, czyli przedmioty. A przedmioty to chodzi mi o bronie i takie tam. Yy, więc tylko to powiem. Więc lecimy do strefy. Blisko dosyć strefa, nie powiem. O, tu jest jeszcze strefa. Tu bocik. Czekajcie, że tak przepraszam, że obrażam tych ludzi, ale to nie są akurat ludzie, no zobaczcie, no. Z czego on do mnie walił? Nie no, nie no, nie, bez sensu, szkoda czasu. Amunicję mam akurat dobrą całkiem, więc amunicja nie jest szkoda, ale czas. Jednak nie mam sporo, bo odcinek jest
Went from beautiful to ugly, cause insecurity told me you don't love me.
O kurczę, czekajcie tam. Gościu się wkurza tutaj.
All it takes is a girl above me on your timeline to make me nothing.
Oczywiście idziemy do strefy.
This is me, a woman in dichotomy.
Do mnie nie strzela, więc ja mam jestem na blisko, mogę gdzieś.
I love me, until I don't.
To, że on do mnie strzela, może do mnie strzelać, może do mnie nie, nie zadaje żadnych obrażeń.
Baby, I'm jealous of the pictures that delight.
A to, co mi dalej zrobi, to wiecie. Najwyżej na niego wsiądę i coś tam zrobi.
Baby, I'm jealous of the girls with lighter eyes.
Lecimy do strefy.
Baby, I'm jealous
E, tutaj napisałem przed sekundą koledze, że odcinek nagrywam, więc spokojnie. Gdyby nie pisał, nie wiem.
Jelly, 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 jelly on a plate.
No wiecie, bo tam zawsze można mieć różne wątpliwości, ale dobra, już powracając do tematu odcinka.
Sunny side up, I got egg on my face. Waist trainer for but I can't help it if I like the way food tastes.
Luźny odcineczek oczywiście, nie będę się pocić. Oczywiście jak wyzerują punkty, to będę się pocił. Tak, wiem, że dwudziestego drugiego y, ten zerują, ale to wiecie to. O, otrzymam leczenie. O, no widzicie, szkoda kasy jak najbardziej. dwieście yy, tego, dwieście golda tutaj poszło na, na to, żebym dostał dwadzieścia pięć H P. W zupełności nieopłacalne. Nie kupujcie tego, jeśli gracie, ale i tak nawet jeśli nie gracie, to nie, nie kupujcie. Nie no, jeśli nie gracie, to w ogóle to się kupy nie trzyma, to co ja mówię, ale to mówiłem już, co się dzieje, dobra. Schowajmy się też kosza, oczywiście żartuję, ale mm, wiecie, tutaj powinno być jakieś przejście na górę. A szkoda mi bardzo matsa, bo nie mam jakoś sporo. Myślimy sobie. Matsa, czyli materiały. Materiały do, chodzi mi do, do budowania. I, a jeszcze tylko szybko przypomnę o subskrypcji, bo widzu na pewno ty nie subskrybujesz, a mam tutaj chłopa. Chłop wykorzył. A w ogóle to zaraz będzie strefa, więc wolę jakoś... Gdzie chłop mi ucieka? A tam jedzie. To jest też tak jedzie gościu, prawda? Widzicie, to ja tak mam właśnie, że z daleka ma potrafię strzelić, a z bliska nie potrafię. Dobra, jedziemy w takim razie do nowej strefy, daleko dosyć. Ale to wiecie, to na to zleci. Tutaj mamy to O P snajperkę, więc sobie ją wezmę. Nie wiem, czy wiecie, że to się nazywa snajperka, ale to się nazywa snajperka. Ale wiecie co? Ja sobie tutaj zlutuję ogólnie. To widzicie, co się dzieje, ale to chyba mi się wydaje, że to plus to, to jest O P połączenie, więc... Bo widzicie, nie wiem, czy wiecie, co to robi, ale to przeszukuje na daną odległość osóbki. Więc myślę, że to jest spoko. Ja tą broń uwielbiam. Myślę, że to niedługo osłabią. Widzicie, jakie to jest O P. To mi tutaj przeszukuje i ja już wiem, mogę być spokojny, że tutaj nie ma żadnego chłopa w pobliżu. W sensie tutaj na jaką to odległość działa.
Sobie tam jeszcze rzucę. Tak, obo mam nieskończoność amunicji, bo sama się ładuje. Więc to jest w zupełności dobra broń. Ale widzicie, że mam po prostu mm, też dobre mm, bardzo rzeczy. Mm. Ta rundka to już jest ostatnia rundka, więc my, może tutaj spróbuję zrobić wygraną. Ale nie sądzę, że się uda, bo widzieliście, jaki ja słaby jestem. Same pompy misuję, a tutaj wiecie to. Mam wolę sobie przeszukać. No, podjedźmy już ten kawałeczek do tej strefy. W sumie to wjedźmy trochę w głąb strefy. Ale ogólnie to mam fioletową tą kozacką broń. I może ona strzelać przez wszystko, co napotka. Tutaj wzrokiem patrzę, czy nie ma tutaj żadnych chłopów. Bo chciałbym zrobić kolejny frag jak Sonic i... O, wezmę. O, i tutaj będzie dobra kampa. Nie no, oczywiście nie stawiam sobie coś takiego. Ale można sobie pokampić oczywiście. Mogę wam dać poradniki na kamperstwo. Kiedyś strasznie lubiłem kampić, ale to wiecie, to tylko wam powiem. Nie mówcie oczywiście nikomu, broń Boże. Nie no, też z tym trochę żartuję. Nie bierzcie tego na poważnie, co ja mówię, więc od razu powiem. Niestety to jest taki minus, że z tego to trzeba celować. Tutaj, jak jesteś w samochodzie, trzeba celować. O, widzicie, trzeba. Więc, ale mamy strefę, więc możemy pokampić. No, strefa myślę, że wydaje się bardzo fajna. Myślę, że raczej właśnie będzie tutaj, gdzie ja. O, zrzucik możemy sobie przygarnąć. Nie no, oczywiście żartuję. Strefa jest nowa. O, mówiłem, że mamy strefkę. Gdzie tutaj? Szkoda, że nie mogę nic zrobić z tym. Wezmę sobie łyka w sumie wody. Wody oczywiście, nie żadnego innego napoju. Ale to wiecie, to tak. Gadam takie trochę głupoty, ale to nie mam już o czym gadać. O, widzicie, tam ktoś robi chyba Skybase, więc możemy sobie sobie tam kolapsować. Chłop mnie chyba widział.
Czy dostał? Nie no, na bank nie dostał. Lecimy po niego. Tam go widziałem, nie wiem, czy go widzieliście. Czemu on nie dostał? Tylko to jest problem. Chłop miał biało, od razu widać było. Yy, o, strzelba pompka fioletowa. To raczej oczywiście kupione tutaj, ale to wiecie, to tak po prostu wam mówię. Żeby nie było, że ja tutaj... Nie no, ja przesadzam aż tym, że po prostu wam mówię wiadomo wszystkim. Wam, którzy oglądają filmy moje. Cztery osoby znowu, bardzo dobra rundeczka. To był w ogóle bocik, więc nie ma o czym tutaj mówić. Wchodzimy sobie na górkę. Tam mamy strefę i tam są chłopy, widziałem, że tam był jeden chłopak na pewno. Tam sobie rzucę tak, żeby to doleciało jakoś. To oczywiście tutaj też nie przeładowałem. Bo tutaj trzeba wszystko sprawdzać dokładnie. Tam strzelę, bo raczej tam ktoś jest właśnie. O, mamy topa. Jest kolejny bambiczek. Nie no, chociaż tutaj były małe problemy, ale to wiecie, to takie mini, mini. Nie no, oczywiście żartuję, bo były spore dosyć problemy. Trzy osoby, może winek.
Czemu tam został ten chłop? Ej, słuchajcie w ogóle, bo ja zapomniałem, że... Yy, przepraszam was za to, że ja się nie odzywałem, ale patrzyłem tylko na ile osób zostało. Wydaje mi się, że tutaj jest ten chłopek. Bo zostałem jeden na jeden, więc bardzo przyjemne, myślę. Tam jeszcze bym rzucił. A mam, słuchajcie, bardzo dobry lód. Chyba, słuchajcie, będzie winek. Mi się coś wydaje. Mam strasznie dużo amunicji do tego. To mogę na niego pokampić trochę, bo wiecie... O, no proszę. Właśnie o tym mówię, on się może leczyć. Nie wiem, czy widzieliście tego launchpada, ale ja jak najbardziej widziałem. Już sobie przeładuję na spokojnie.
Słuchajcie, ja się go trochę boję, bo on może mi sprzedać bombę jednak mocno. I chyba spadł na dół. Albo zszedł, ale dobra. Musimy go tutaj wykończyć. Wiecie, bo tutaj jednak jest bardzo niebezpiecznie. No jest jednak ta strefa. No teraz akurat słaby net, więc nie wiem, co się dzieje. Słuchajcie, był chłopczyk, ale ja rzeczywiście. Więc obstawiam, że będzie winek jednak, ale no to wiecie, to tylko takie moje szybkie przypuszczenia. Tak mi się wydaje tylko. Ja mam full maxa. Tego. Dobra, po kawie. Chłop się mnie boi, to dobrze. Chłop ma leczenie, to źle. Ja go będę gonił. Słuchajcie, on mi może dać bardzo małą bombkę i on może to wygrać. O, tam się znowu leczy. Ja muszę zostawić bombę. Leczyć kolapsik chociaż.
On jest tutaj gdzieś. Się go strasznie boję, bo ja teraz się boję, że go prze... Oj, ale fart, słuchajcie, ale fart. Będzie wygrana. Jest winek, słuchajcie. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Bardzo się spociłem. Eee, dziękuję. <laughs> Bardzo się cieszę, dziękuję. A więc co ja mogę powiedzieć? Trzymajcie się ciepło, cześć! Dzisiaj bardzo fajnym akcentem chcę skończyć ten odcinek, więc trzymajcie się ciepło, cześć!